Dany jest zbiór wszystkich dwucyfrowych liczb naturalnych. Oblicz prawdopodobieństwo, że losowo wybrana liczba jest podzielna przez sześć lub przez osiem. Zadanie jest przyjemne, wycenione w zbiorze arkuszy maturalnych na pięć punktów. No dobrze. Uwaga, to zadanie można zrobić przez wypisanie wszystkich elementów. Może dla niektórych czasochłonne, aczkolwiek można, więc żebyście mieli świadomość, można wypisać wszystkie dwucyfrowe, które dzielą się przez sześć lub przez osiem, spokojnie. Na początek zbiór omega. Wszystkie możliwości, ile jest liczb dwucyfrowych. Jeśli ktoś nie jest pewny, ile jest liczb dwucyfrowych, to możemy sobie spokojnie wyliczyć. Pierwszą cyfrę dziesiątek możemy wybrać na dziewięć sposobów, dlatego że nie możemy wziąć zera na początku, a na drugim miejscu mamy dziesięć możliwości. Jest dziewięćdziesiąt liczb dwucyfrowych i to jest nasza omega. Losujemy właśnie z tych dwucyfrowych. Teraz, kochani, jeśli chodzi o te podzielne przez sześć, ja sobie tutaj zrobię podzielne przez sześć. Gdybym sobie miała wypisać dwucyfrowe, to na pewno dwunastka, osiemnastka, potem ile? dwadzieścia cztery i tak dalej. Ostatnia dwucyfrowa to jest dziewięćdziesiąt sześć i tu trzeba sobie po prostu sprawdzić, która z tych dziewięćdziesiątek podzieli się przez sześć bez reszty. I teraz ważna rzecz. Albo sobie je wypisujecie i orientujecie się, ile ich jest, albo można skorzystać, że to, zobaczcie, są kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego. Różnica jest sześć, ostatni wyraz A N T dziewięćdziesiąt sześć. Ja tak zapiszę wzór na n-ty wyraz ciągu O. A N dziewięćdziesiąt sześć, pierwszy wyraz dwanaście, R sześć, no i wyliczymy N. dziewięćdziesiąt sześć równa się A jeden dwanaście, N minus jeden razy sześć, dziewięćdziesiąt sześć, dwanaście, dodać sześć, N minus sześć. Dostajemy tu sześć, czyli dziewięćdziesiąt równa się sześć n, tak, bo to jest sześć, przeniesiemy. Po podzieleniu na sześć, n jest równe piętnaście, piętnaście. I wiemy, że jest piętnaście takich liczb, więc wypisanie ich to nie byłby wielki problem. Teraz podzielne przez osiem. I tak, pierwsza podzielna przez osiem to szesnaście, potem dwadzieścia cztery, potem odpowiednio yy, trzydzieści dwa i znów je, będzie ich mniej na pewno. Ostatnia to też dziewięćdziesiąt sześć, bo sprawdziłam. I teraz tak, albo je wypisujemy i zliczamy, albo znowu mogę sobie zapisać wzór na n-ty wyraz ciągu. Tutaj tym razem R wynosi osiem, ostatni wyraz też dziewięćdziesiąt sześć, pierwszy wyraz szesnaście, N minus jeden razy osiem tym razem, dziewięćdziesiąt sześć równa się szesnaście plus osiem n minus osiem i mamy tak dziewięćdziesiąt sześć, tu mamy osiem dodać osiem n, czyli osiem n równa się osiemdziesiąt osiem, n jedenaście. No dobrze, tych jest jedenaście. W czym problem? Problem i nie problem. Tak naprawdę są liczby, które są i tu, i tu. Czyli jeśli dodamy piętnaście plus jedenaście, e, zdublujemy niektóre. No i teraz pytanie, które są zdublowane. Jeśli ktoś wypisywał, to bez problemu je odnajdzie. My nie wypisywaliśmy, no widzę, dziewięćdziesiąt sześć się powtórzyło, dwadzieścia cztery. Jakie liczby się powtarzają? Słuchajcie, e, musimy sobie pomyśleć, jaka jest taka wspólna wielokrotność, e, sześć i osiem. Ale sześć razy osiem jest czterdzieści osiem. Ale interesuje mnie najmniejsza taka wspólna wielokrotność. Najmniejsza wspólna wielokrotność tych liczb to dwadzieścia cztery. Zobaczcie, pierwsza zresztą, która mi się tutaj powtórzyła, tak? Wypisywałam je, więc mogę napisać, że najmniejsza wspólna wielokrotność liczb sześć i osiem to dwadzieścia cztery. Więc potrzebuję sobie policzyć podzielne przez dwadzieścia cztery. I uwaga! Pierwsza to dwadzieścia cztery, potem czterdzieści osiem. Potem jak dodam dwadzieścia cztery, to będzie siedemdziesiąt dwa i jeszcze dodam, mam dziewięćdziesiąt sześć. No, są cztery takie liczby, tak? I tu nie będzie wielka filozofia, jak po prostu je sobie wypiszę. I teraz, gdybym chciała zliczyć wszystkie elementy sprzyjające, czyli te właśnie liczby, które są podzielne albo przez sześć, albo przez osiem, to tak. Tych podzielnych przez sześć jest piętnaście, tych podzielnych przez osiem jest jedenaście i odejmuję cztery te, które policzyłam i tu, i tu. No to mam dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa. Więc P od A dwadzieścia dwie dziewięćdziesiąte, jedenaście czterdziestych piątych.